ZESPÓŁ CLARET GOSPEL z Wybrzeża Kości Słoniowej odwiedził Chorzów. To młodzi ludzie, którzy wspólnie z księdzem Romanem Woźnicą jeżdżą po Polsce i proszą o wsparcie dla afrykańskiej misji.
Połowa się uczy, połowa szuka pracy. Sytuacja ciągle to jest kraj trzeciego świata, chociaż jest dosyć dobrze rozwinięty. Kraj jest krajem biednym. Była dziesięcioletnia wojna, o której na stronie można poczytać. No w tej chwili jakoś to już wygląda lepiej, no z tym, że z pracą jest nie najlepiej.
W zamian dają żywiołowe koncerty. Nie inaczej było na ulicy Jagiellońskiej w Chorzowie.
To jest sposób na ewangelizację, to jest sposób komunikowania się z innymi, taniec i, i, i śpiewanie. Dla mnie to jest, przyjechać do Polski, to jest ciągle jedna wielka niespodzianka. Jestem trzeci raz w Polsce, ciągle jestem zaskoczony tym, co spotykam tutaj w Polsce.
Przed występem zorganizowali warsztaty muzyczne i taneczne dla najmłodszych.
Wracałyśmy z zakupów i zobaczyłyśmy, że się dzieje, więc szybko pozbyłyśmy się balastu i przybyłyśmy.
No ja nie wiem, co oni tak dokładnie śpiewali, ale występ był fajny.
Mam taki warkocz na włosach y, z takich kolorowych, z takiego kolorowego materiału.